Tak się powinno produkować Goldena, widzowie. <laughs> Słuchajcie, to są akurat dwie skrzynie przemysłu. Ten przemysł jest na o, suchy przemysł, także w tym roku się nauczyłem, że wszystko to oddaję na suchy. Gdzieś tam e, po co sobie tracić pieniądze, jak można mieć troszkę więcej. E, jeśli chodzi o zwykłego Goldena, no to wygląda tak. Nie jest jakiś tam najpiękniejszy, ale y, powiem wam, sporo trafia się y, uszkodzeń pomrozowych, bardzo dużo. Miałem tam parę rządków, to piętnaście skrzyń z tych młodych, to wywali, no po prostu tak samo oddaję na soki, bo, no bo jest od groma uszkodzeń pomrozowych i, i to się nie, nie, nie uda przebrać. Tak. Dwie skrzynie na próbę, niby na drzewie ładnie, pięknie, ale gdzieś jeszcze te białe, białe, yy, znaczy mm, zielone części jabłka zostają, także musi jeszcze powisieć. On powinien być cały ładny, bordowy. A jest taki, no na drzewie niby, o, tak jak tu z tej strony, o, to bardzo ładne, ale z tyłu taki se, nie? Także z Princem jeszcze czekamy. No i tyle, no. Tu goldenik. No tutaj ładny, grubiutki. Ogólnie jutro Antosiem miałem jechać i e, na obsypnik pod, pod Warkę, czy tam gdzieś. E, no i e, tu pani też e, do mnie zadzwoniła, że no i na jutro już jest sad gotowy, w sumie nawet na dzisiaj. No ale na jutro jest sad gotowy, żeby zbierać jabłka. No a że, że cena spada, tak jakoś się dogadałem z tym panem, że muszę ten obsypnik e, przełożyć. No i nie ma problemu. I jutro jedziemy na kombajn i podczepiamy kombajn pod Ferdka oczywiście. Pod Ferdka, na, do Carraro będą inne sprzęty. Aha. Na skup ktoś jedzie. Także widzowie, cena przemysłu siedemdziesiąt groszy i ma jeszcze spadać podobno od poniedziałku. No i ogólnie co ja wam powiem, że lipa. Straszna lipa, tak być nie może. Wracając do ciągnika, tu muszę robić takie, tu muszę zrobić takie podparcia. Tu, tutaj gdzieś tak samo, tu przy lusterku, po prostu na przewody. Na przewody, żeby gdzieś tam nie przy masce nie, nie obcierały maski i tak dalej. Wszystko to trzeba zrobić w oplocie. No i wyprowadzić dwa wyjścia jeszcze naprzód. Dwa.
W sumie to dwa, jak do listwy się zrobi wszystko, bo też listwę trzeba będzie przerabiać na elektrozawory i tylko żeby był joystick w środku. W sumie jak tu będą dwa, to tam może się jakoś da radę. Jeszcze jedno by, było, by się przydało, ale, ale może się jakoś uda. Nie brałem dodatkowych wyjść z przodu, dlatego że te dodatkowe wyjścia kosztują, kosztowały mnie dwa i pół tysiąca, a tu wystarczy tylko przewód przeciągnąć i tu zamontować wyjścia. Także nie ma tak dobrze. No i tak widzowie, taka pierwsza sprawa, którą tak, no już ja już ją wcześniej zauważyłem, ale yy, nawet tu przyjechał pan o listwę tam coś się pytać, yy, no to też kupił sobie yy, taki ciągnik, no i mówi, tutaj ta cała listewka jest za szeroka, ona powinna być wąska, mogli zrobić grubszą, a węższą. Bardzo ogranicza, znaczy ja wiem, czy tak bardzo ogranicza wzrok? Nie, chyba nie. Zobaczymy, jak będzie przy pielniku. Jak przy pielniku będę wszystko widział, to znaczy, że jest baja. Albo przy obsypniku. Widzowie, zobaczcie, jak się usypia dziecko. <laughs> Także pojeździła trochę na wózku, jabłka posypała i już śpi. Co ja mam robić? A platformę muszę odpiąć i podczepiamy kombajn. Wreszcie Ferdek na swoim miejscu. Dobra, kombajn podpięty. Trzeba zobaczyć, wszystko działa. Pyk, pyk. O! A, wałka nie ma. Jak będzie działać bez wałka? Hop. No i lecimy, widzowie, na zabieg, na pryskanko. Carraro, pierwsza robota, także zobaczymy, jak tam się jeździ tym ciągnikiem w sadzie, przy opryskiwaczu. Miałem ogólnie jutro jechać, a to już chyba mówiłem. No dobra, także e, mijamy A dwa i zaraz na miejscu. Widzowie, ostatnio mówiłem, że wrzątka w rządek można wjeżdżać. Nie, to przesadziłem trochę. Tak, co drugi to nie ma problemu, no aby były rozstawy tam cztery metry, to może, to może i by można było, nie? Trochę głośno jeszcze w kabinie, bo szybę mam otwartą. No i bajmatika, nie? Ale na przyszły sezon muszę sobie tutaj komputerek zamontować i będzie baja.
Jeszcze co do kabrola, Kuba, nie drzyj się, bo bym nie przyjebał. Yy, widzowie, co do kabrola, to yy, tu sobie mogłem naprawdę dostosować obroty wałka. No i nie przebija, wiatru jest, można powiedzieć, idealnie. No bo w Ferdku troszeczkę przebijało, nie? A tutaj y, jadę sobie na niższych obrotach, dziesięć na godzinę i jest luks. Widzowie, ale dzisiaj robota pięknie szła. No tak szło, że aż skrzyń brakowało co chwilę. Bajeczka. Ładujemy na manika, jedziemy do domu. Sobota, godzina w pół do, nie, chyba po osiemnastej jest. I yy, no i wsiona dzisiaj. Jak dziś robota poszła? Dobrze? Baja to nara, do następnego. No bo widzowie, najgorszy problem w sadzie, no to jest z logistyką, tak? Żeby te skrzynie jak najszybciej odbierać z kombajnu. A jeśli to jest ładnie dopracowane, skrzynie są porozstawiane po z jednej, z jednego końca sadu i drugiego końca sadu, no to idzie jakoś to w miarę, no i musi być sporo skrzyń, nie? Tak na jeden dzień, no to tak sto sześćdziesiąt skrzyń, siedemdziesiąt to pasowało, żeby było pustych, albo żeby po prostu było jakoś to od razu wysypywane. Tutaj te sprzączka pewnie niedługo będzie do wymiany, bo tu się to lubi przetrzeć. No to innego rozwiązania nie ma. W każdych kombajnach, jeśli są te taśmy, to się mm, dzieje, ale to jest normalne. Tu jest, jest klamra, która metal o metal trze i to się po prostu zużywa. To jest część, która się, się po prostu trąbisz, tam mnie straszysz. Czego trąbisz? Nie mam czasu na głupoty. Ta. Jadę zaraz na B P to umyć. Nie trąb. Ja się pytam, dlaczego obniżyłeś cenę? To kto?
Puścił.
Dlaczego obniżyłeś cenę? <laughs> Czemu cenę obniżyłeś? Widzowie się pytają. <laughs>
Drugi przyszedł, co cię będzie dręczył. Jeden cię w sobotę dręczył, drugi przyszedł.
A po ile, po ile ma, jest raz?
siedemdziesiąt.
A ma będzie spadek? Co? Nie wiadomo?